Zebranie zespołu, niestety nie pojawił się tam Remigiusz Pusz, który sam ustalił godzinę spotkania, no ale dobra, rozumiem, że sytuacja wyjątkowa, pojechał, więc uznaliśmy, że on jest ze wszystkim na tak. Milczenie oznacza zgodę, więc wszyscy chcą grać, znaczy wszyscy chcą grać. Laker chce iść na supporta, zmienić rolę i chce iść w poważną drużynę. Dlatego tak, na scrimach będzie z nami jeszcze grał, natomiast szukamy AD carry na tę relegację, która miała miejsce podczas gry, wymagała jednoznacznego sprzeciwu. Aha, bo ona napisała post na LinkedIn. To jest taki LinkedIn? A to nie jest ta platforma do właśnie pracy? Że tam ludzie się wymieniają informacjami z, no nie wiem, w sumie takimi pracowniczymi. Jakieś korporacje, TV online, do pracy. Stanowczo potępiam wszelkie przejawy ksenofobii. Moja reakcja powinna być natychmiastowa i wypowiedziana. Wyciągnęłam wnioski, zapewniam, że taka sytuacja już nigdy się nie powtórzy. Ale z jednej strony widać, że trochę się podśmiechiwała tam też. Nie chcę być jakiś krytyczny, ale wydaje mi się, że ona miała tak, że nie, no trochę się sprzeciwiam w sumie, ale z drugiej strony trochę w***ane. Takie miałem odczucie. Okej, no ale to wiecie co, no dobra, no wrzuciła taki post. No i w sumie bardzo dobrze, że taki wrzuciła, bo reklamodawcy mogą na to krzywo patrzeć. Więc tutaj wydaje mi się, że PR-owo to oddało. Wiecie co w ogóle widzowie doszło? Patrzcie. Na półeczce pojawił się on. Ciężki kawał statuetki. Złoty Antoni. Fajne te statuetki. Powiem wam, że myślałem, że to będzie gorzej wyglądało. A no nawet ładnie sobie go postawić. Fart roku. Pierd roku jest mój. Dziękuję. Dziękuję za głos. Koniec szklany. Koniec szklany? Well, potrzebuję pomocy. Reaktor robi reportaż na dzisiejszy odcinek i dostałem maila, iż kanał nie będzie już generował zarobków, bo jest on stworzony tylko po to, żeby zaspokajać satysfakcję seksualną widzów. Dlatego nie mogę złożyć odwołania. Satysfakcję seksualną? Wydaje mi się, że to może chodzić o te wstawki z Shini albo z jakimiś dziewczynami, za grillem. Mogliby jakieś ostrzeżenie tylko dać. A oni co, że cały kanał mu zawieszają pod względem zarobków? Że już w ogóle ten kanał nie będzie generował zarobków, bo dostał taką łatkę? Chyba powinien najpierw jakieś ostrzeżenie dostać, no ale nie wiem, może ostrzeżenia już były, o czym nam nie powiedział. No i szklana, trzymaj się, trzymaj się, jesteśmy z tobą.
Cypek, zamknij dziób na
A to jeszcze Julien tu jest, kurwa, ale zestawienie tu zrobili. I co, <clears throat> trzech chłopów zabiega o względy?
Mikrocypek, zamknij dziób, zamknij dziób!
Dobra, nie, spokojnie, chłopaki.
Dobra, spokój, jeśli mamy tak gadać, to nie gadajmy w ogóle.
Spokojnie.
Nie, nie, spokojnie.
Nie, nie, spokojnie. Co Cypek by musiał zrobić, abyś mu wybaczył jego winy?
Wysłać donata.
I wszystko się rozchodzi o pieniądze. Wysłać donata.
Ile?
A ile?
Chyba chory leżą, kurwa.
Ile?
Za 50 złotych.
Troszkę za dużo.
Dużo.
Dużo!
Dawaj 10.
Takiemu się przysługuje,
Cypek, spokojnie.
Mocne tutaj kolaboracje. <laughs> Streamerskie. Teraz Julien tutaj zawładnęła śmietanką.
Drugie podejście do elektryka. Ha! To jest hit! Wczoraj w Nicei wypożyczam w Sixcie samochód, a pan mówi, mamy tylko elektryka. Ja mówię, nie, błagam, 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 stary, tylko nie elektryka. Daj mi cokolwiek, byle na normalny silnik dla człowieka. A pan mówi, że nie ma i ma tylko tego Cadillaca. No też pałka jestem, że nie zrobiłem rezerwacji. Nieważne. Myślę sobie, dobra, dobra. Europejski kraj, Francja, Francja, elegancja. Pamiętacie, jak na Orlenie stałem, trzy kolejne ładowarki popsute, samochód stanął, laweta, 2 dni trwało ogarnianie tego całego elektrycznego gówna. No więc we Francji ładowarka tam była popsuta, ale znalazłem sobie, no bo przecież teraz jestem Magellanem i planuję podróż, znalazłem kolejną, podjeżdżam. Widać? Coś wam powiem. Ten cały zielony ład to się do dupy nadaje. W przeciwieństwie do kawy z Autogrilla, która zawsze jest najlepsza. Pozdrawiam ze słonecznych Włoch.
Biedny Chajzer, nie można ładować samochodu. Tylko ja mam wrażenie, że on to może robić nawet w celach politycznych. Czy nie? Myślicie, że jest to możliwe? No tak na przykład na ten Zielony Ład. W sensie ja rozumiem oburzenie Zielonym Ładem, ale to już drugi jakiś filmik, gdzie on tak nagrywa, że a nie mogę naładować, nie mogę naładować przez te... Nie chcesz elektryka, to go kurwa nie wypożyczaj. Wypożyczył elektryka, ma zero impaktu. Jest jakąś jakby nie było tubą, która trafia do ludzi. Zobacz, ludzie to szotują, to idzie wiralem. Myślę, że nie wiem jakie zasięgi to generalnie generuje, ale myślę, że bardzo duże. Nie miał innego niż elektryka. Wiesz, tak ci powiedział, nie? No może wynajął elektryka i żeby znowu ponadalać na te elektryki. Nie wiemy, <laughs> tak se może mówić. Ja tam Chajzer to dla mnie jest też taka cwany lisek. Trochę nie wzbudza mojego zaufania.
Przepraszam, czego pan słucha?
Oczywiście, że nowej płyty Bambi. Do zobaczenia na koncercie w Warszawie.
Nie no, Biedroń to odklejony. Chyba albo nie, troluje. Albo po prostu chce zbić z piątkę z młodą publiką. Do młodych chce trafić, pokazać, zobaczcie, ej, ja słucham Bambi, tak jak wy. Coś nas łączy. Ciekawe tutaj muzyki napierdala matkę? No do Bambi? To coś innego musi być na playliście. Jakiś, nie wiem co tam może być. Bonus RPK może. No a wiecie co ciekawi mnie w sobie, prawda, z tym case'em z matką. Że, czy ją uderzył, że ona to wycofała? Co tam się działo? Co tam się działo?
Na co najlepszy jest kefir z Krasnego Stawu? Kefir z Krasnego Stawu jest dobry na wszystko. Krasny Staw najlepszy w Polsce. Ja go poznałem w momencie, kiedy opiekowałem się córką i wiedziałem, że nie może być żadnej chemii. Tutaj nie ma żadnej chemii. Najlepsze po polsku.
Nie ma. No i co kurwa? Nawet on, przyszły prezydent Rzeczpospolitej. Poleca Krasny Staw. Mój prezydent. Nie, już kupił tym Krasnystawem. Byłem w kinie wczoraj w ogóle Trochę tak z przypadku, no i tak troszkę dla pizzy poszliśmy na te 100 dni do, <laughs> 100 dni do matury, bo akurat było idealnie w tym czasie, w którym byliśmy z Michaliną, więc żeby nie czekać na jakiś film tam, nie wiem, pół godziny, to uznaliśmy, dobra, idziemy na to. Co więcej, poszliśmy na salę VIP, przekąski tam te sprawy, 100 zł ponad za dwa bilety i powiem tak, ładny jest ten film wizualnie. Gra aktorska tych wszystkich osób z YouTube'a całkiem niezła, ale fabuła, plot i humor, no jak ktoś jest jeszcze przed maturą, to myślę, że może się tam dobrze bawić. Natomiast 30-letni chłop z internetu za specjalnie się tam nie uśmieje. I jak na komedię, to nie wiem, może były z dwa momenty, kiedy rąbek ust poszedł mi do góry, tak. Wiecie, o co chodzi? No ale te 100 dni do matury, jak macie 18 lat, to już raczej jesteście za starzy na to kino. Ja w ogóle, ej, wróciłem, mówię sobie, o co chodzi? Pierwszą grę widziałem, wygrali. Drugą oglądałem, mówię, nie no, winek. I pojechałem. Nie oglądałem. I później się dowiaduję, że z kurwa 2-3 oglądałem te mecze. Ryba płakał. Widziałem, że w ogóle jakiś chyba hejt się na nich wylał, chyba szczególnie Rybę. Oglądałem, że tam nie najlepiej zagrał w ostatnich chyba dwóch grach, ale wiecie no, tam jak grał Amumu, to ja się mu trochę nie dziwię, bo to taka postać, że albo wchodzi i robi cokolwiek, albo nie wchodzi i nie robi nic, nie? Trochę ciężko się gra, jak jest się do tyłu szczególnie. Bo chcesz wejść, ale nie możesz. Grał Amumu, to se płakał. Taki buff dla Amumu, żeby wczuć się w postać. Oni już w ogóle odpadli, nie? Ja sobie tak myślę, Sajo to jest geniusz PR-u, nie? Pewnie niezaplanowane, wiadomo, nie? Ale tak sobie myślę, przed Zwyro teoretycznie najlepszy dostępny midlaner w Polsce, to na pewno. A czy ogólnie w Polsce najlepszy midlaner? Nie wiem, bo też jeszcze jest Czajek, jeszcze jest Czekolad. Ciężko stwierdzić, kto jest najlepszy. I wróci legenda i powie tak, kurwa, nie było go i przejebali. Nawet najlepszy polski midlaner nie wystarczył, żeby ich uciągnąć. I tylko legenda może tę drużynę poprowadzić. I wyjdzie na to, że Xayoo jednak tutaj niezbędny członek drużyny, że bez niego chuja nie ugrają. Jednak legenda musi być w składzie. Ja wiem, że mało czasu może było na dogranie się ze Zwyrem, nie? Policjant z Bydgoszczy zatrzymał 23-letniego mężczyznę, który podczas transmisji na żywo w mediach społecznościowych uszkodził zaparkowany samochód, skacząc po jego dachu. Ciekawa zabawa. Zatrzymanie nastąpiło już następnego dnia. Bydgoscy policjanci ustalili miejsce aktualnego przebywania mężczyzny i zatrzymali go w centrum miasta w jednej z bydgoskich restauracji. Z uwagi na upojenie alkoholowe 23-latek spędził noc w policyjnym areszcie. Ale wiecie co? Robienie streama ze skakania po dachu. To, a dobrze, dobrze, że streamują takie rzeczy. To jest właśnie ta selekcja naturalna. Nikt nie musi robić śledztwa, dochodzenia, sprawdzać kamer. Chłop sam na siebie materiał wrzuca do internetu. Wystarczy tylko zgłosić i tyle.
Dobra, jesteśmy sali. Jesteśmy na dachu samochodu! Pozdro z dachu samochodu. Więc trochę dach się krzywi. Ale chyba no. Będzie cały, nie? Zeskakujemy z dachu samochodu. Ała, moje nogi! No i dobra. Obchodziliśmy samochodzik.
Zadymiarz.
On po prostu to nagrywa wideo jako CV do Kika, żeby im udowodnić, że zobaczcie, jestem niezłym patostreamerem, weźcie mnie na ten program KCPIP. Ponoć trzeba takie coś zrobić, pokazać się, że jest patostreamerem, inaczej nie biorą.
Dobry.
Dobra.
Odłoży pan telefon.
Dobra.
Wyłączy pan to. Koleżanka przytrzyma. Prewencyjnie kajdanki założę, pójdziemy do radiowozu.
Weź odblokuj i wyłącz relację, nie?
Przez sierżant Sebastian Mitek, komisariat policji Bydgoszcz Śródmieście. Interwencja nagrywana.
Całą relację wyłącz.
Po co promujesz takich na live? Ale że ja go promuję? No na pewno mu o taką promocję chodzi. To tak? To jak się nazywa ten gość, skoro go promuje? Rengar. Kajtek, Marian Kowalski, Maciek?
Słuchaj, z relacji dyżurnego wychodzi na to, że miałeś w challenge'u brać udział, który miał polegać na skakaniu i niszczeniu aut.
Żeby pieniądze zarabiać.
No i to jest... Ale był taki challenge?
No i miałem 1000, dzięki temu 150 obserwujących.
To jest argument. To jest argument.
Gdybym tego nie zrobił, to bym miał 7 o 9.
No i co? No i to jest dobry pomysł na zarobek? Niszczyć komuś auta?
Nie wiem, bo to są challenge. Tam większość, no najczęściej to dziewczyna tam skakała po samochodach, ale to no.
Dziewczyna skakała.
No ale ty też.
No ja właśnie też zacząłem.
No i to jest dobry pomysł dla ciebie, twoim zdaniem dobry pomysł na zarobek.
Jeszcze dziewczynę wie, no. Ta dziewczyna też dobra, inteligentka.
No, początki to dopiero to są.
To już lepiej niech się sprzedaje jakiś tych. Jak ma skakać po autach, to już lepiej niech się sprzedaje, co? Przynajmniej nikomu nie niszczy mienia, tylko siebie.
Pablo Sabre, wydaje mi się, że do szwalni wysłałem pewnie ponad 300 tysięcy złotych i przypuszczam, że podobne pieniądze przyszły z powrotem.
300K?
Myślę, że jest to zero lekki plus.
A ile sztuk odzieży sprzedałeś?
Więc duża frajda. Znaczy tak to nie wiem, ale dużo gaci. Myślę, że gaci poszło... Pojedynczych gaci? Nie wiem. A parę tysięcy to na pewno. Nie wiem, czy 10. Ciężko stwierdzić, czy 10.
Trochę osób ma
Dużo tych gaci sprzedał w sumie, no. A i tak nie wyszedł na plus, lekki plus, w sensie lekki plus, no. A właśnie to jest ciężki pieniądz, tak szczerze, te ubrania. Dużo czasu pochłania, dużo zapierdolu. No tak jako twórca raczej nie chce ci tego robić. Musisz mieć człowieka, który ci to robi.
A i słuchajcie tego, Bruce'owi przyszedł rachunek za prąd. 2 miesiące, 1900 zł.
Co?
A z ilu miesięcy? Dwóch, trzech?
Random Bruce'owi przyszedł rachunek za prąd za 2 miesiące 1900 zł.
A 2 miesiące. Dużo.
Podobno widzą, że prąd kradną.
Ale czy on mieszka
Dobra, takie żarze.
20 tysięcy ludzi to ogląda na Kiku. W chuj. 20 tysięcy ludzi na Kiku ogląda. W kurwę pitosów.
Będziemy podbijać Europę, potem kurwa Azję, Stany Zjednoczone, podbijemy kurwa wszystkie kraje.
Paweł, mówimy o streamingu, prawda? Prawda? Paweł.
A Wrocław zamienimy Na jakikolwiek inny region, który Jest godny.
Paweł. Paweł.
Żartuję oczywiście.
Co ty pierdolisz w moim Wrocławiu, Pawko? Ja chyba też będę głos cofał.
Szczecin i bierzemy Lwów.
Nie, Szczecin jest akurat całkiem
To sprzedajmy właśnie jakieś inne. Co tam? Lublin.
przyjemny, bo mamy dostęp do morza tam chyba, nie?
No dobra, ale człowieku, Szczecin jest niemiecki.
Łódź to dostęp do morza.
Możemy oddać kurwa Podlasie. Podlasie tak jest useless.
No tak, to prawda.
Podlasie nie należy do Ukrainy?
Podlasie oddajemy w zamian za jakąś wyspę w ciepłym...
Nie?
Ej, jakaś ogromna wyspa w jakimś ciepłym kurwa regionie.
Ej, a czemu ty masz nazwisko Push?
No bo kurwa mam, bo mój tata miał.
No ale skąd on, on był Niemcem?
Czemu jadłeś gówno?
A on był Niemcem?
Ojciec kurwa pierdolał.
A on był Niemcem? A on był Niemcem?
Czemu jadłeś gówno?
A on był Niemcem?
Czemu jadłeś gówno?
A on był Niemcem?
To jest dobra odpowiedź.
Ej, normalne pytanie.
Normalne pytanko, tak?
To ja mam pytanie, mamo.
No.
Czy ruchałeś nie pod wodą?
Czy ruchałeś nie pod wodą? Ja dobrze rozumiem? Nie pod wodą. Czy ruchał nie pod wodą? Co to znaczy?
A co dupa boli? I się zastanawiasz to?
Co?
No pyta, czy ruchałem nie pod wodą. No głupie pytanie zadał.
No nie.
Czyli czy ogólnie nie pod wodą? Bo było pytanie, czy ruchał ktoś pod wodą. Aha, i że ruchał czy nie pod wodą. Dobra, czy w ogóle... Dobra, okej, już rozumiem.
Okej, no tak, no bo to przecież trzeba w kotka trafić, żeby wyruchać.
No tak się nie, no tak.
Zapomniałem, że na Twitchu jestem komputerowcy.
Ej, ty się zawsze... Ej, oszalał!
Ty się zawsze tak wiesz, jak jest temat.
Przegiąłeś, Paweł.
Ale ty wiesz, że ty dostałeś Ale ty dostałeś łatwe pytanie, to jest coś...
Gdzie idziesz,
Głupie pytanie.
Ale no łatwe!
Tak jakbym pytał, czy kiedyś oddychałeś, no kurwa. No tak!
No oczywiście to, że ktoś ruchał, jest tak oczywiste, że to czy ktoś oddychał, to jest oczywiście jednoznaczne. Wcale nie jest tak, że ludzie mają, nie wiem, 30 lat i mogą być dalej prawiczkami. No, szczerze, wydaje mi się, że są tacy ludzie w społeczeństwie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy akurat Kamil jest tą osobą. Nie podejrzewałbym go. Ale myślę, że mogą być.
Ja ci mówię, że tak! Ja ci mówię, że tak, mamo!
Ale ja nie mam Ja nie mam pretensji, tylko mówię, że głupie pytanie dla mnie.
Oddychałem!
No,
Ale o co chodzi?
Ludzie w to
No tak?
Ale a ty k***a nie głupie mi!
Na drugi raz ci takie pytanie dodam, że zobaczysz, jak ci kurwa
O co ci chodzi, kurwa? No i jest, że nara! Ej, ale o co chodzi?
Czekaj.
Dobra, chodź, kurwa, chodź. Bo ty Overpo mówisz, żeby do niego nie gadać, bo on jest chory. Ja wiedziałem, że jak do niego nie zagadamy, to będzie tak pierdolił potem.
A co, bo Brusik jest trochę obrażony, że go nie wzięli?
Bo mnie nie zaprosili.
To znaczy, no mogli chociaż zapytać, nie? Nawet mnie nie zapytał.
Mogę chociaż zapytać. Ale to czy oni mogą sobie zrobić wyjazd bez pytania Bruce'a o to, czy chce jechać? Czy nie mogą takiego wyjazdu <laughs> zrobić? Nie wiem w sumie. Nie mogą. Musi być zgoda Brusika. Musi być pytanie do prezesa.
Trochę słabo, ale no pewnie i tak bym nie mógł jechać, więc no.
No to o co mu chodzi?
Nie będę płakał. Ale szczerze tak sobie dzisiaj myślałem i mogli chociaż zapytać, tak po prostu zapytać.
Co za manipulant?
Oho, czyli dzwonić?
No i dzwonię.
Dzwonię,
Dzwonię, Overpow wyjaśnia. Źle.
dzwonię, dzwonię.
Dzwoń, kurwa, bo to jest nie...
Chodzi o to, że Oliver tego nie powiedział, że nie pojedzie, bo chory. Ja myślę, że to nie jest do końca powód, dla którego Bruce'a nie ma. Myślę, że wiecie, jaki jest drugi powód? Że już mają Mamona. Tak to może nazwę. Po co im drugi?
Dzwonię.
Ale patrz, jaki chory jest i smarka nawet. Mówi, żeby nie pojechał i tak. On jest starszy od nas, by the way.
Tak, od nas tak.
Dwóch to może za dużo.
Halo?
Halo, Bruce, co to za manipulacja na streamie?
No? Jaka? Nie no, wiem, no napierdzielałem mi widzowie na czacie ciągle o was, no.
No ale, no bo, no ale oskarżasz nas, że powinniśmy, że mogli
No ale powiedziałeś, ale oskarżyłeś nas, chłopie, no.
Nie, słuchajcie, ja tylko powiedziałem, że i tak pewnie bym nie mógł jechać i spoko, tylko że no dzisiaj sobie tak rano wstałem i sobie pomyślałem, kurde, no mogli chociaż zapytać.
zaprosić.
Dzisiaj tak rano wstał i sobie pomyślał.
I to wszystko, nic więcej nie mówiłem.
No ale czemu mogli zapytać, skoro wiemy, że jesteś chory i no nie pojedziesz?
No, to znaczy, no nie jestem chory.
Oj, dziadek nie chciał. O, ojciec nie chciał wziąć, no i co? Remigiusz podstępny. Syna wyrzucił z wyprawy.
Miałem przeziębienie, wyzdrowiałem, nie?
Przeziębienie.
Jak na tym samym szocie, którego oglądałem 30 sekund temu, jesteś chory, smarkasz,
Overpow, weź coś powiedz, kurwa.
A, dobra, czyli Brusik kłamie, że nie jest chory.
chusteczki. O czym ty mówisz? Jak wyzdrowiałeś?
Czekaj, ja was ledwo słyszę, no ja wyzdrowiałem, no bo zrobiłem test na grypę, covida, na wszystko i wyszło, że
Ale przecież smarkasz, jesteś chory, to nawet słychać, że jesteś chory.
nie smarkam, kaszlę od papierosów.
A, od papierosów. Papierosów, to on papierosy pali? Chcesz elektryki. Nie widziałem go jeszcze z petem.
Jak słyszeliśmy, że smarkasz, kurwa, no.
Chwila, bo dostałem od typa 1300 zł.
Narzekał, że jest chory i się źle czuje. No to jest Brusik.
Jak coś, to wszystko jest git, chłopaki. Suchar, ten projekt...
Bruce. Mammon mówi spierdalaj.
Suchar, te, Siema Mammon. Suchar, to co teraz robicie, to nie jest ten kamper zapowiedziany sprzed pół roku, tak?
No nie.
No to git, no powiem tak, no nie mam problemu, ale mogliście zapytać, no nawet jak byłem chory, ale poza tym nie ma.
Ale jak, no właśnie, no czekaj, no inaczej, nawet nie mogliśmy, bo już mamy full miejsc, 6 osób.
Tak, nie, kurwa, no Jezu, zaraz będzie, że coś gadam na was. Wszystko jest git, ale mogliście zapytać tak po prostu, jako, wiecie, waszego kolegę, partnera, ale nie mam jakiegoś.
Ale po chuj mamy pytać, jak
Ale po chuj mamy, skoro kurwa mamy full osób i wiemy, że
Dobra, niech Overpoł mówi. Bruce, słuchaj Overpoła.
To nie ma sensu, to nie ma sensu, no jeżeli kurwa dzień wcześniej, inaczej. Po pierwsze to nie ja organizowałem, tylko kurwa Delord, także ty się wypowiedz.
Znaczy ja chciałem się pytać, ale chłopaki mówili, że jesteś chory, to nie pytamy, no to nie pytaliśmy.
No dobra, nie, po prostu unfortunate timing, no bo wyzdrowiałem, nie mam już temperatury ani nic. No i
Już wyzdrowiał. <laughs> Może po prostu Bruce działa tak, że jak dostaje info o wyjeździe, to jego organizm wchodzi w jakiś inny stan regeneracji, te komórki się tam wszystkie regenerują, namnażają, zwalczają bakterie, wiecie, w jakiś taki inny tryb i nagle jest zdrowy. Może on jest po prostu Mundo Ulti odpala. <laughs> Może on ma coś takiego.
Grypy też nie mam, covida nic.
No ale smarkasz jak chuj, to jest prawda.
No bo faktem jest, jakby miał jechać chory i ich wszystkich pozarażać, no to jest mega słaba opcja, nie? Na tym wyjeździe, żeby wszyscy chorowali.
Smarkam.
Czyli jesteś chory.
Chory, no już w sumie dzisiaj już nie smarkam, nie?
Przecież kurwa, mówię ci, że na szocie, na którym mówisz, że smarkałeś na szocie.
Przecież on smarkał przed chwilą w Przecież mówię przed chwilą.
Wczoraj smarkałem cały dzień, tak.
Dobra, Bruce, to zróbmy tak. Jak chcesz, to musisz dojechać do nas dzisiaj do Budapesztu.
<laughs> Nie, chłopaki, ja mam przeprowadzkę. Ja bym pewnie odmówił akurat teraz.
Jesteś.
<laughs> Nie ma przeprowadzkę.
Dobra, rozłącz się, to jest nie chuj. Przechuj jest z niego.
No. On nie smarka, ale jeszcze podczas rozmowy.
Bo chodzi o to Bruce'owi, że on myślał, że my jesteśmy tutaj super ziomeczki i że jak to tak w ogóle nawet nie zapytaliście mnie, czy chcę. Ja wiem, że nie mogę, ja wiem, że jestem chory, ale zapytajcie mnie, bo przecież jesteśmy ziomeczkami. Tylko no właśnie, to trochę tak jest, że jednak, no nie wiem, no nie chcę tutaj może wystawiać osądu, ale że jak już był Mammon, to też tutaj ludzie tak nie myślą chyba empatycznie. Na zasadzie, dobra, napiszmy do Bruce'a, że ej Brusik, sorry, że cię nie weźmiemy, ale coś tam chcemy z Mamonem jechać, żeby on się tam czuł komfortowo, że pamiętamy o tobie, chcieliśmy ciebie wziąć, ale jesteś chory, coś tam, coś tam, żeby taką informację dostał właśnie z grzeczności. Ale to raczej nie występuje, mi się wydaje, zjawisko tutaj, w tym takiej ekipie, żeby takie rzeczy robić. Bo tak to robią, wiecie, jacyś bardzo bliscy znajomi. Może ich traktuje tak bardzo blisko, ale to nawet i tak nie jest jakieś obowiązkowe, moim zdaniem. Trochę dziwne, że Brusik Czegoś takiego oczekiwał.
Na szocie.
No tańczy, no nie? Nawet nie zwraca uwagi na mnie nawet.
I ta czapeczka. Ja myślę, że z tych tańców to powinna jakaś emotka powstać. Ej, to serio leciało? <laughs> Śmieszne.
O, mamo, dobrze!
Jest kobitka! U Mamona. Za rączkę ją trzyma, czek! A na chatę zawinął jakąś? <laughs> Ani się bawią. Panie przykład chłopaki, ale wracacie do streamingu. Uuuu, Agresivo! No to kurwa wywołał wojnę. Ale wiecie co, bo takie podgryzki też są potrzebne. Bo to, wiecie jaki to jest celu. Myślę, że to jest po prostu w takim celu, żeby budować napięcie, budować emocje i polaryzować trochę społeczność. To z jednej strony jest potrzebne, ale z drugiej strony nie wiem, czy to nie jest za mocno. Tobiasz Cipa wygrał na sklejkę streamerów i młodzi sklejka streamerów. No tam jeden w sumie streamer aktualnie tam grał. No ale tak, dzieciaki spakały, bo ich idoli obśmiałeś. Wygrał, to miał prawo zaczepić, a wy go wyzywacie. No ta emotka też wskazuje, że taki trochę nieśmiałe to było. Wiecie, zobaczcie, jakie to zasięgi zgarnia, nie? 300 komentarzy. 300 komentarzy. Chłopaki, bardzo dziękuję, że poniekąd stajecie w naszej obronie, ale ja z Tobiaszem bardzo się lubimy. Nawet nie wiem, czy to nie jest mój ulubiony kolega, jeśli chodzi o graczy poza KMF. Dajcie mu trochę luzu, wygrał, zasłużył, post może nie trafiony, ale to serio zajebisty gość. No tak, widziałem, że tak będę, ale im trzeba coś poddymić i Jaca dobrze robi. Nie przejmuj się, dzięki tobie cały ten sezon był kozak. No właśnie, czyli to jest to, co myślałem, że to są takie poddymki pod socjale. Żeby widzowie mieli pożywkę, żeby się trochę tam mogli, powiecie, popsztrykać, zbudować napięcie, spolaryzować i teoretycznie to jest potrzebne w sporcie. To kogo mam pierdolić? Daj nam kogoś do j***ania. <laughs> I to jest komentarz właśnie fana sportu. Kogo mamy pierdolić? Daj nam kogoś do jebania. Wybierz cel. <laughs> Nie, no to aż serduszko muszę mu zostawić chyba pod tym. Rozbawił mnie. Kolejne zatrzymanie influencerów w sprawie loterii. Michał Boxdelbar został złapany przez CBŚP? To jest fake info? Czy to jest Regit? Na stronie Gaming Polska kurwa jest o Boxdelu, więc nie wiem, na ile w to wierzyć. Prokuratura zatrzymała kilka osób, w tym Michała B., pseudonim Boxdel, w związku z organizacją loterii. Czyli to jest jednak prawda. Boxdela zawinęli. Wśród zatrzymanych organizatorzy mieszanych sportów walki i jakiś czas temu został... Bo Fame też organizował loterię. Jasna wydaje się być sytuacja Wojciecha G. Nie ma na razie... Wojciech G. Wojciech G. Nie ma na razie żadnych informacji o jego zatrzymaniu, mimo że również uczestniczył w loteriach na podobnych zasadach co Boxdel. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że opłaca się nim nic do gadania, natomiast obawiam się, że ten argument może okazać się w prokuraturze po prostu za słaby. Czy dojdzie do zatrzymania drugiego medialnego włodarza? Nie wiem, lecz się domyślam. Sprawa rozwojowa. Mam jednak nadzieję, że Chaosi przetrwają. Oby. Ja w ogóle nawet nie śledziłem, co tam się dzieje. Sprawdźmy. Sprawdźmy Chaosi. Versus Hobby Horse.
W dzisiejszym odcinku nie lada gratka.
Hosi zmierzą się z Hobby Horse. To jest wstyd, mam 36 lat.
Miałem dwubiegunówkę, spokojnie.
Pouczę was. No. Ja
Ale jaja. Nieźle jajcują chłopaki tam, dziewczyny. Ojciec Watachańska. Za kilka dni podam kolejne informacje, jaką dostałem, to nie koniec problemów włodarzy w Fame MMA. Wojciech jest zatrzymany przez prokuraturę w związku z zorganizowaniem nielegalnych loterii. Wojciech G? Lexis C? Zatrzymana? A to pudelek, tak? Tylko na pudelku. A, tylko na pudelku. A dobra, to pudelek. Dobra, dobra, to ja uważam, że to nie jest jeszcze legit info, że to jest na pudelku. Chyba bym się tym nie sugerował. Tak jak mówiłem, właśnie zatrzymali kolejne gwiazdeczki związane z Buddą i wiozą ich do Szczecina. Kamilka, szerokie wyjaśnienia przyniosły efekt. Info od samego działu ochrony służby więziennej. Chcąc anonimowi. Wkrótce pewnie będzie głośno. O co chodzi Kamilka? Szerokie wyjaśnienie. Nie pamiętam, o jaką postać to mogło chodzić. A, Budda, Budda, Budda. Dobra, zapomniałem, że miał Kamil na imię. Czyli co, Budda po prostu wsypał ludzi i przez to wyszedł. Prawilny, z zasadami. Dobry chłopak, dobry chłopak. Nie dziwię się, że ma teraz bekę z tych ludzi, co tam siedzą i sobie nagrywa muzyczkę i się cieszy wolnością. Powpierdalał znajomych i elo. No. I to takie właśnie jest środowisko, widzowie. Jak się pali, to każdy swoją dupę ratuje kosztem innych. Dzieje się, co? Tyle zatrzymań. Ale że Wojtek G zatrzymany? Przesada. On nie wiedział. On nie ogarnia, co się dzieje wokół niego.